Czołgi są ze mną od dziecka. Broniłem orzełka na Pegasusie i budowałem dla niego schronienie z cegieł. Napierdalałem w tygrysy na Sycylii w Panzer Elite, czy w końcu remontowałem wraki w jednym z miliona polskich symulatorów. Potem przyszło mi polubić się z grą sieciową i nękać innych graczy w World of Tanks, chociaż to oni nękali mnie bardziej. Nigdy jednak nie myślałem, że będę operował potężnymi puszkami z lufą na stole, albo na podłodze, albo na biurku, no gdzie chcecie, możecie nawet w lesie. I nie, nie mówię tu o World of Tanks Blitz, w którego możecie w sumie także zagrać wszędzie, bo i na telefonie, i na Switchu, i no wszędzie, ale będę się dzisiaj rozwodził o kolejnych planszowych czołgach i te kolejne planszowe czołgi są moim zdaniem jeszcze lepsze od tych poprzednich, czyli gry figurkowej World of Tanks, o której sepleniłem jakiś czas temu. I można w nie grać samemu, co świetnie się sprawdza, gdy nie macie kolegów. Albo siedzicie gdzieś na niemieckim zadupiu i nikt nie chce z wami grać. No może nie, że nie chce, ale zwyczajnie nie rozumie, co do niego pierdolicie. Całość zapakowana jest w solidne pudło, na tyle solidne, że jeśli w przypływie kurwicy uderzycie nim w przeciwnika, to niestety możecie dostać długi wyrok, bo nokaut na pewno będzie bardzo ciężki. Nie róbcie więc tego. Raz, że problemy z prawem to nic fajnego, dwa, no szkoda pudła, ładne jest. Przeciwnika też szkoda, nawet jeśli irytuje was jego śmiech, gdy z wami wygra. Nie bijcie go. W solidnym pudle, którym nie polecam nikogo nokautować, znajdziemy planszę do gry, sztywną niczym najtwardszy więzienny garus z dożywociem, sześćdziesiąt cztery żetony lokacji, dwanaście kart czołgów, szesnaście żetonów czołgów także, cztery drewniane pionki i szesnaście niewypałów. Znaczy żetonów niewypałów. Gra nie jest zdecydowanie niewypałem. Każdy element jest wykonany z tak zwanym napracowaniem, tu pozdrawiam Wązia, więc widać, że nie jest to jakaś tam bazarowa planszówka zrobiona przez pijanego Ruska podczas jego wakacji w sąsiedniej wsi. W pudełku znajdziecie oczywiście instrukcję, która tłumaczy wszelkie zasady, a także kod, który da wam trochę dobra do pecetowego World of Tanks. Jako że ja gram w czołgi moje kochane na konsoli, to kod możecie sobie teraz spisać. Tylko prośba, dajcie znać w komentarzach, jeśli go wykorzystacie, żeby się ktoś inny nie męczył z niepotrzebnym wpisywaniem. I właśnie zasady. Pierwszą na pewno jest nie napierdalanie przeciwnika po głowie pudełkiem. Wiem, że się powtarzam, ale to ważne i wiem, że będziecie mieli często ochotę to zrobić, gdy przegracie po raz piąty z rzędu, a człowiek po drugiej stronie stołu zacznie się z was za bardzo śmiać i kozaczyć. Od razu człowiek ma ochotę mu takiemu przypier... Nie róbcie tego.
W Battlegrounds mamy cztery tryby. I co ty pierdolisz za kulaku, jakie tryby, jak to nie jest gra online? Już objaśniam, czekaj. Mamy bitwę, czyli grę idealną dla dwóch do czterech osób. Mamy wariant drużynowy, czyli nadupcanie się w zespołach dwuosobowych. Mamy opcję grania tak zwanego familijnego, czyli dla całej rodziny i tryb solo. Tak, możecie sobie sami grać w grę planszową, bez nikogo, w ciszy, spokoju i w zgodzie ze światem. I nie trzeba nikogo pudełkiem bić. Celem gry jest zazwyczaj zdobycie określonej liczby punktów, a to za zbieranie konkretnych żetonów, a to za, no, za to, co w czołgach zawsze najlepsze, za ich rozpierdalanie. Zasady każdego wariantu, czy też trybu, nazwijcie to jak chcecie, są dziecinnie łatwe, bo instrukcja wyjaśnia je dokładnie krok po kroku, więc żeby nauczyć się w Battlegrounds grać, wystarczy czytać umieć i trochę zrozumieć, co się czyta. Rozgrywka pojedyncza zajmuje według pudełka od piętnastu do trzydziestu minut, jednak gdy gracie z kimś, kto was wkurwia i macie mu ochotę, no wiecie na co macie ochotę, to możecie grę skończyć szybciej. Z drugiej strony jednak posiedzenie może się przedłużyć, ale myślę, że jednego wieczoru śmiało można rozegrać kilka rundek. I przypominam, że można to też robić w pojedynkę, co moim zdaniem jest naprawdę dobrym rozwiązaniem. Ja na przykład polubiłem grać sam, między innymi dlatego, że pudełko jest solidne i dobrze by się nim uderzało. Mam nadzieję, że Battlegrounds to dopiero początek analogowych gier z czołgami w tle. Poprzednia gra figurkowa mocno mnie wciągnęła, ciężko było mi oderwać odwłok od krzesła, gdy zasiadałem do kolejnej partyjki, ale przy grze planszowej... Pff, no, żona mi czasem o jedzeniu musi przypominać. To też wada lub zaleta tego, że można grać samemu. Człowiek nie musi zwyczajnie słuchać jakiejś marudy po drugiej stronie stołu, że mu się już nie chce, że se idzie, że jest za słaby. No, sami gracie ile chcecie. W cenie poniżej stu złotych, w Empiku gra kosztuje na przykład lekko ponad osiemdziesiąt zeta, macie zabawy do... No, ciężko to określić, jeśli liczyć wszystkie wieczory, kiedy pochylam łeb nad planszą, to wyjdzie... Czekajcie, chuj jestem z matematyki. No, z osiemdziesiąt godzin już pyknąłem na pewno. I pyknę jeszcze więcej, bo analogowe czołgi naprawdę wciągają. Mówił do was wulgarny gracz.